Choroba Hashimoto um, najczęściej kojarzy nam się z niedoczynnością tarczycy. Aczkolwiek niekoniecznie musi to zawsze tak wyglądać, że będziemy mieli objawy niedoczynności tarczycy. Czasami może się tak podchwytnie, podchwytliwie zaczynać objawami nadczynności tarczycy. Co to w ogóle jest? Tak z medycznego punktu widzenia mówimy, że to jest przewlekłe autoimmunologiczne zapalenie tarczycy. Strasznie poważnie to brzmi, ale to nie należy absolutnie kojarzyć tej choroby z zapaleniem takim, jak powszechnie myślimy, jakimś zapaleniem wirusowym, zapaleniem bakteryjnym. Absolutnie nie. To jest takie zapalenie immunologiczne, gdzie dochodzi do powstawania przeciwciał w naszym organizmie, które niszczą sobie samą, samą tarczycę. Najczęściej właśnie objawy niedoczynności, zmęczenie, sucha skóra, problemy z koncentracją, przybór masy ciała, takie uczucie zimna bardzo często. To są takie najbardziej powszechne objawy niedoczynności tarczycy. Leczenie jest dosyć proste, dlatego że w momencie, kiedy brakuje nam hormonów tarczycy, po prostu trzeba, trzeba te hormony uzupełnić. Mamy dobrze, dobrze, dobre hormony tarczycy, czyste, syntetyzowane. Dawkę dobiera się w zależności od objawów klinicznych i tych oznaczeń hormonalnych. Teraz dość modne są, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, tak zwane naturalne hormony tarczycy. To od razu powiem, że na ten moment, proszę Państwa, żadne z towarzystw, ani polskie, ani amerykańskie Towarzystwo Tyreologiczne czy Towarzystwo Endokrynologiczne nie potwierdziły skuteczności działania tych leków. Nie mamy wystarczającej liczby badań, żeby powiedzieć, że takie leczenie jest dobre. Najczęściej jednak dotyka, dotyka kobiet, co nie znaczy, że mężczyźni nie chorują. Można powiedzieć, że proporcje są mniej więcej takie no pięć do jednego, czyli na pięć kobiet zachoruje jeden mężczyzna. Natomiast również Również należy o tym pamiętać, bo kobiety może bardziej artykułują to, że, że, że trochę gorzej się czują, bardziej o siebie dbają, bo będzie im zależało na tym, żeby nie mieli, nie miały suchej skóry, żeby nie przybierały na wadze. Mężczyźni może troszkę mniej się tym zainteresują, natomiast proponują, żeby panowie też czasami pomyśleli, że na tą chorobę też mogą zachorować. Chyba z zapobieganiem to będzie troszeczkę trudno. Nie mamy na dzień dzisiejszy też na, na tyle dowodów ani ewidentnego na przykład tła genetycznego tej choroby. Ja myślę, że z, zapobieganie tak naprawdę to będzie sprawdzenie, jeśli mamy objawy, o których powiedziałam, czynności tarczycy. I często jest tak, proszę Państwa, że jeśli rozpoznamy tą chorobę na samym początku, to wystarczą niewielkie dawki leków, które, które absolutnie pomogą i, i potrafimy, potrafimy wtedy tak, można powiedzieć, ustawić tą czynność hormonalną, żeby zdecydowanie lepiej się czuć.